Maria Konopnicka, Stefek Burczymucha. O większego trudno zucha, jak był Stefek Burczymucha.
Ja nikogo się nie boję, choćby niedźwiedź, to dostoję. Wilki? Ja ich całą zgraję, pozabijam i pokraję. Te hieny, te lamparty, to są dla mnie czyste żarty, a pantery i tygrysy na sztyk wezmę u swej spisy. Lew? Cóż lew jest? Kociak duży, naczytałem się podróży i znam tego jegomości, co zły tylko, kiedy pości. Szakal? Wilk? Straszna nowina. To jest tylko większa psina. Brysia mijam zaś z daleka, bo nie lubię, gdy kto szczeka. Komu zechce, to dam radę, zaraz za ocean jadę i nie będę Stefkiem chyba, jak nie chwycę wieloryba.
I tak przez dzień Boży cały zuch nasz trąbi swe pochwały, aż raz usnął gdzieś na sianie. Wtem się budzi niespodzianie, patrzy, a tu jakieś zwierzę do śniadania mu się bierze. Jak nie zerwie się na nogi, jak nie wrzaśnie z wielkiej trwogi, pędzi jakby hart ze smyczy.
Tygrys, tato! Tygrys!
Krzyczy. Tygrys? Ojciec się zapyta.
Ach, lew może! Miał kopyta!
Straszne! 3 czy 4 nogi, paszczy taką, przy tym rogi. Gdzie to było?
Tam, na sianie. Właśnie porwał mi śniadanie.
Idzie ojciec, służba cała, patrzą, a tu myszka mała, polna myszka, siedzi sobie i ząbkami serek skrobie.